Siemanko widzowie, jak dobrze wiecie, w ostatnim odcinku e, wydropiliśmy bardzo dobre brainroty. Mega, ale to mega dobre. Six Seveny. E, I mamy ogólnie jedenaście rebirthów. I teraz kolejny opening będzie. Zobaczycie, jaki opening. No trochę się wytradowałem. E, straciłem trzy moje Six Seveny e, i La Grande. Ale myślę, że będzie się opłacać po tym, co wydropimy, bo pewnie mam nadzieję, że coś dobrego wydropimy. Zaraz wam pokażę moją bazę. I nie piszcie mi, widzowie, błagam was, czy yy, trade'a, czy trade'a ktoś ze mną zrobi. Ja nie robię trade'ów, ludzie. No sorry, ale nie będę robić, tylko pod odcinek takie lucky bloki, nie? Ale dobra, teraz lecimy. Patrzcie na te lucky bloki. Za te cztery brainroty wytradowałem takie lucky bloki. Widzicie to? Do następnego rebirtha potrzebujemy siedem trylionów. Myślę, że z naszymi brainrotami łatwo będzie. Dobra, lecimy do openingu. Którego by tu pierwszego otworzyć? Mamy nawet takiego. Ja nawet nie widziałem lawy nigdy w tej grze, ani Bladrota. Nigdy jeszcze nie widziałem. Ja na chwilę muszę zrobić cięcie. Dobra. E, dobra, jestem po krótkiej przerwie i zaczniemy od tych najgorszych lucky bloków. One są u góry, czyli od takiego. Ostatnio widzieliśmy, co można z nich trafić. Niestety trafiliśmy właśnie te dinozaury. Od razu je sprzedajemy. Ten. Zobaczymy, co nam wyleci. I ajajaj. Ciekawe, co to było. Tam były kilka brainrotów w jednym. Ciekawe, ile to daje. Nie, widzowie. Dobra, my otwieramy dalej. Ajajaj. Ciężko trafić coś dobrego. Hmm, otworzymy tego golden. Że tu coś wyleci ciekawego. <laughs> Dinozaur. Dinozaur. No niestety. Otwieramy dalej. Nie no, znowu dinozaur. Jo, no daj chociaż tego na ten domek taki. Na trzy procent. Nie. Ty, ale on już dużo daje. No, no, no. A teraz którego by tu otworzyć? Chyba...
Hmm. Którego by tutaj otworzyć? Tego chyba na samej górze. Tego na samej górze. Zobaczymy. Pierwszy z traitami. No nie. To tyle, ile ten Ink Yang. No, tego otworzymy. O, ile to daje? siedemnaście i pół miliona. A, jeszcze właśnie tego Los Jobsitos wydałem hmm, pod odcinek. Jest! Ile to daje? pięćset siedemdziesiąt milionów. pięćset siedemdziesiąt milionów. Yo, pięćset siedemdziesiąt milionów. Pół biliona. Pół miliarda. Yo. Ile? No to jest trzy procent szans. Nie, szkoda. siedem milionów. Mm. Dobra. <clears throat> Dobra, sprzedam go. Yo. Pół miliona. Ajajaj. O kurczę, ja już jestem zadowolony. Mój najlepszy brainrot. Chyba się... Spróbuję się wytradować z tym six seven, który daje mm, tyle. Wiecie, ile daje ten six seven? sto pięć milionów. Spróbuję się wytradować. Coś fajnego, fajnego. Ajajaj, ajajaj, ajajaj. Nie będę patrzeć, co jest w tym, tym, tym dealerze. Czytałem, że to daje razy dwa tak w ogóle i to była pierwsza e, taka ta w grze. Co teraz tu otworzyć? U góry coś mamy? Nie. Mm, otworzymy tą lawę. Bo jestem ciekawy, jak to wygląda. A, takie lawowe. Mm, kurczę. Ale ją. Zobaczcie tego, tego bossa. Otworzymy tego teraz sobie. I tego. Ajajaj. No siedem milionów. O, no nie. Dobra, już wykorzystałem na tego Esoka. Ile to daje? osiem milionów. Oby tu coś dobrego.
Kurczę. Ajajaj, ajajaj. Tutaj musi być jakaś bomba. Bombastic. Side. No, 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 no. Nie, dinozaur. Dinozaur. Ale za to to mamy. Chwilka, cięcie. Dobra, jestem. Dokupiłem jeszcze trochę lucky bloków, więc znowu otwieramy. Mam nadzieję, że mi wypadnie ten na pół procenta lub na ten, ten jeden procent. Ciekawe, ile ten jeden procent daje i ten pół. W sumie jeden typ chciał się ze mną wytradować i pisał, że daje yy, sto dwadzieścia pięć milionów. No nie, znowu ten pod hotspot. Prawie bym sprzedał tego Lucky Blocka. Ale dobra, lecimy, nie śpimy. Robimy speedrun. Sprzedajemy ciebie. Nie no. No nie. Szybko na górę. Nie, spadłem. Zobaczymy na... A dobra, dinozaur już zobaczyłem. Go sprzedaję. A trzy procent do tego Isoka. Jeszcze z trzema tymi Ying Yang. I też wiem, że to się nazywa tradesy, a nie eventy, jak ja to mówiłem. Tu sprzedaję, kurczę, takie słabe. Takie słabe. Wiedziałem, że to będzie ten dinozaur. Dinozaur Pimuś, la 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 la. Dinozaur Pimuś. Szybko wchodzę na górę, nie widzę. Zobaczymy, co do mi tu wypadnie, nie patrzę. Oby coś dobrego, oby kibel. No nie. No nie, no nie. Serio, nic mi nie wypadnie. Nic a nic. No dobra. Przynajmniej mamy mojego najlepszego brainrota w grze. No, nie najlepszego w grze, chyba. Nie wiem, może mam jakiś najlepszego, może w grze mam.
Co, trochę krótki ten filmik, to czekajcie, ja jeszcze sobie dokupię Lucky Bloków. Ostatnia tura i laka jeszcze. Dobra, dokupiłem, mamy też laka. I jak chcecie e, odcinek z eventu, to piszcie w komentarzach. To zrobię odcinek z eventu. Nie wiem, chyba w następną sobotę będzie event. Jeżeli w ogóle będę, raczej mnie nie będzie w sumie. To nie będzie eventu. Znowu ten... On daje trzydzieści milionów! Yo! Jest! W końcu. Już mamy drugiego. Yo, nieźle. Zobaczmy sobie mi. Mhm. Yo. Nice. Nice. Łapot hotspot, ale on słabiutki. Słabiusieńki. Mam już dwa esoki i jednego hotspota. Czy trade mi się opłacał? Zdecydowanie. Mi się tak opłacał. Chłop chyba się nie spodziewał, który... Kolejny! Yo! Bracie! Yo! Nice! To mi się podoba. Kolejny isek, już mamy trzy. Kurczę. Yo. Nieźle, nieźle. Kupię jeszcze jednego Brainrot Goda mitycznego i Secreta. Zaraz je wszystkie otworzymy. Ale ile robuxów idzie na ten film. Ajajaj, trochę boli. Ale dobra, czegoś nie robi dla widzów. Otworzyłem, tak można powiedzieć, że otworzyłem trzy całe bazy lucky, pełne lucky bloków. Dobra, idziemy na sam dół. Tak. Pierwszy lucky block. Szkoda, że nie ten telewizor, ja tego tak chcę. Pamiętam, jak jeszcze zaczynałem, jak mnie lawaka jarała. O, ile na to jest procent? O, dwadzieścia. No to gites. Mi się podoba.
O, już do mnie machał ten ten kibel taki. Ten zmutowany kibel. Nie wiem. Damy sobie tutaj i soki. <coughs> Dobra, tak. Ale to to jest istne dzieło. Chciałbym stać się w tej grze bardzo dobrym graczem, więc takie odcinki będą często. Ale yo. Yo. No. Nice. Już mi zarobię dwa tryliony. Już mogę zrobić rebirfa, tylko Udindindindun się przyda. A nie ma Udindinduna. No, trochę krótki ten filmik. Co ja tutaj dokupię? A kupię jeszcze jednego Lucky Blocka. Czemu nie? Fajnie jakby był ten Witchfuse, bo widziałem, oglądałem odcinki z nim, z tym Witchfuse'em i ludzie, i tam były takie dobre brainroty. Ludzie nawet zrobili na nich na evencie trade, y, trade z nimi i dawały dwa biliony nawet. Więc no nieźle, nieźle. A jestem zadowolony. Dobra, tym akcentem kończymy filmik. Do następnego. Yo!